Czy Nawrocki będzie prezydentem Polski przez dwie kadencje? No dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, bo to wynika z wizji przepowiedni, to powiedział jasnowidz Jackowski podczas swojej audycji na żywo na YouTubie. No ale też tam pojawiają się po prostu niepokojące słowa, że będzie tutaj prezydentem na uchodźstwie. Tak, dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej prezydenta Polski Karola Nawrockiego, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat tutaj szokującej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Ja robiłem taki osobny filmik, tak, jak będzie wyglądała ta kadencja tutaj Nawrockiego, jeśli chodzi o prezydenta, jak ona będzie przebiegać, co się będzie działo na świecie, pewne zawirowania i tak dalej, to, że Polska będzie uwikłana w wojnę. No i padły tam bardzo ciekawe słowa, które mogą wskazywać na to, że Nawrocki będzie prezydentem przez dwie kadencje, tak? Czyli ta pierwsza kadencja, no to trwa 5 lat od 2000, znaczy każda kadencja prezydenta trwa 5 lat, no ale ta kadencja będzie trwać od 2025 roku do 2030 roku, a ta druga kadencja to by była od 2030 roku do 2035 roku, tak? Tak by to po prostu właśnie wyglądało. No i tutaj jasnowidz Jackowski powiedział w ten sposób, jak skupiał się, robił taką wizję przepowiednię dotyczącą właśnie Karola Nawrockiego, że jego pierwsza kadencja skończy się na uchodźstwie. Jego pierwsza kadencja skończy się na uchodźstwie. Takie padły słowa jasnowidza Jackowskiego, tak? Co mogłoby wskazywać, że właśnie po prostu Karol Nawrocki zostanie wybrany na drugą kadencję. Tak, jeśli chodzi o prezydenta Polski, no bo prezydent Polski maksymalnie może być dwie kadencje. No ja to też mówiłem już w jednym z filmików, że u nas w Polsce z reguły jest tak, jak po prostu prezydent Polski jest wybierany, no to jak się nie zbłaźni, nie będzie miał jakiejś wpadki podczas pierwszej kadencji, to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że ludzie na niego zagłosują, jeśli chodzi o drugą kadencję. Oczywiście musiałby tu się po prostu, ja nie mówię, że to będzie mieć miejsce w przypadku Karola Nawrockiego, ale taki kandydat czy taki prezydent musiałby się kompletnie tam zbłaźnić, podpaść i tak dalej. Ale to nie mówię jakieś pojedyncze rzeczy, tak, no bo wiadomo, że każdy z prezydentów Polski miał mniejsze, większe wpadki, tak, natomiast tutaj to by musiało być coś naprawdę, kto po prostu, co by wściekło, rozwścieczyłoby po prostu społeczeństwo i wtedy ludzie by na niego nie zagłosowali. Natomiast tutaj właśnie Padły ciekawe słowa, że jego pierwsza kadencja skończy się na uchodźstwie, co właśnie mogłoby wskazywać, że będzie prezydentem wybrany na dwie kadencje, czyli rządziłby Polską do 2035 roku. No, oczywiście tutaj warto powiedzieć kilka słów, no bo mogą być takie osoby, które po raz pierwszy oglądają taki filmik, powiedzą, to co się takiego wydarzy, w Polsce będzie wojna, będziemy uciekać i tak dalej, prezydent będzie schowany do schronu, tak? Tutaj Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że część państw europejskich będzie chciała po prostu stanąć w obronie jednego państwa w Europie, które zostanie zaatakowane i nie jest tu mowa o Ukrainie. Wśród tych państw będzie także Polska, które ujmą się za tym jednym państwem, że w Europie będzie mieć miejsce wojna, tak? No i tutaj dla bezpieczeństwa prezydenta będzie on po prostu, można powiedzieć, schowany, tak w cudzysłowie, będzie po prostu on przez służby pilnie chroniony, tak? Ja pamiętam, to była jeszcze wizja przepowiednia, zanim miały miejsce wybory prezydenckie w Polsce i jeszcze przed pierwszą kadencją, drugą kadencją, że prezydent Polski miałby być, na początku miałby po prostu tak być poza Warszawą, ale nadal na terenie województwa mazowieckiego, ileś tam chyba 100 kilometrów od Warszawy. No a tutaj na uchodźstwie to może wskazywać no, poza Belwederem, jeśli chodzi o Warszawę, ale być może to będzie oznaczało, że poza Polską, tak? Może to w takim kontekście po prostu będzie oznaczało. Czyli jego pierwsza kadencja skończy się na uchodźstwie, tak powiedział Jasnowidz Jackowski, co by wskazywało na to, że po prostu Karol Nawrocki zostanie wybrany na drugą kadencję, jeśli chodzi o prezydenta Polski, będzie rządził Polską od 2025 roku, no w sumie do 2035 roku, no bo wtedy po prostu byłyby drugie te wybory w 2030 roku. No i tutaj według Jasnowidza Jackowskiego mówi w ten sposób: w czasie swojej kadencji Karol Nawrocki będzie musiał ogłosić stan wojny. Będzie musiał ogłosić stan wojny, ale co ciekawe, nie stan wojenny, tak to miało miejsce za komuny, tylko stan wojny, czyli Polska będzie znajdować się w stanie wojny, czyli jakieś państwo wypowie wojnę Polsce. No wątpię, żeby Polska wypowiadała komuś wojnę, tak, po prostu, bo nie jesteśmy państwem, agresorem, który miałby atakować. Jakieś państwo miałby po prostu wypowiedzieć wojnę tutaj Polsce, tak? Czyli w czasie swojej kadencji Nawrocki będzie musiał ogłosić stan wojny, że w czasie kadencji właśnie Karola Nawrockiego zacznie się wojna w Europie. Tutaj oczywiście warto po prostu powiedzieć, to nie oznacza, że po prostu Polska będzie agresorem, to, że po prostu Karol Nawrocki zostanie prezydentem, zwierzchnikiem sił zbrojnych, prezydentem Polski i stwierdzi, no to teraz jak zostałem prezydentem Polska, do boju, rządzę wojskiem, trzeba podbijać te i te państwa. To nie o to chodzi, tylko właśnie to, co mówił Jasnowidz Jackowski, że w związku z tym, że jakieś państwo w Europie zostanie zaatakowane, to kilka państw w Europie, nie wszystkie, ujmą się za tym państwem, wśród tych państw będzie także Polska. No a I tu nie będzie mowa o Ukrainie, to jest ciekawa sprawa. No i wtedy po prostu tak, to państwo, które atakowało inne państwo, może wtedy wypowiedzieć także wojnę Polsce, tak? Tak, i to miałoby się stać po prostu właśnie po ataku wojskowym na jedno z europejskich państw. Pytanie, o jakie państwo tutaj by chodziło? Czy jest to po prostu państwo, które wchodziło w skład byłej Republiki Radzieckiej, tak, na przykład nie wiem, Litwa, Łotwa, Czechy, Estonia, czy może po prostu inne zupełnie państwo? Mogłoby właśnie to właśnie w ten sposób wyglądać, tak? Tutaj też nawet Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że Polacy będą uciekać z Polski z pewnych regionów, tak, że po prostu będzie sytuacja tutaj niebezpieczna. No, dzisiaj, kiedy to przedstawiam, a więc jest czerwiec 2025 roku, to analizując to, co się dzieje teraz, to najłatwiej można byłoby wskazać, że Polacy opuszczaliby wschód Polski, tak, w związku z potencjalnym zagrożeniem, ale czy tak rzeczywiście będzie, no to zobaczymy ewentualnie tutaj teren ten od strony po prostu obwodu kaliningradzkiego, tak? Chociaż nie pamiętam, była taka wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego też jeszcze po prostu dawno temu, która mówi o tym, że wojska rosyjskie wkroczą na teren Polski w głąb, ale nie głęboko, aż tak po prostu, nie wiem, do środka państwa polskiego, tylko na tam parę czy paręnaście kilometrów, ale nic nie będą robić. Tak? Czyli te wojska od strony obwodu kaliningradzkiego, jak to teraz się mówi, obwód kaliningradzki, tylko jakoś inaczej się mówi, tak? W każdym razie one miałyby wkroczyć na teren Polski, ale nie miałyby nic robić, tak? I być może w takim kontekście, że z tamtego regionu właśnie ludzie będą opuszczać tamten region, po prostu Polski, tak? No właśnie, czyli tutaj przerażająca ta wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. No ale Karol Nawrocki miałby zostać wybrany też na drugą kadencję, o ile nie dojdzie do abdykacji, bo była też taka wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, gdzie Karol Nawrocki jako prezydent Polski będzie rozważał głośno i publicznie potencjalną abdykację, tak? Oczywiście mówimy tu abdykacja, to pewnie byłoby inaczej to brzmiało, tak? No bo abdykacja to ma miejsce w kontekście króla albo papieża, tak? Chociaż ten papież to też, no, nie zdarzyło się to często, chyba tylko raz, tak? Ale no, czyli miałby po prostu, nie wiem, zrzec się, no nawet nie jak to nazwać, tak? Zrzec się po prostu funkcji prezydenta, w ogóle jak to brzmi, tak? No, już takiego przypadku nie było. Nie, ale miałby w każdym razie to po prostu rozważać, tak? No właśnie, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.